Witamy wszystkich bardzo serdecznie. W Zespole Szkół Specjalnych obchodzimy po raz szósty Europejski Tydzień Sportu. Więcej informacji na temat Europejskiego Tygodnia Sportu znajdziecie pod filmikiem. Hasło przewodnie w tegorocznej edycji to Wy sportowani. Zachęcamy Was do wykonania challenge'u. Cel główny: 1 000 000 przysiadów, bez podziałów. Do dzieła. Uwaga, przystępujemy do wykonania zadania. Będę odliczał, więc zaczynamy.
1. 1.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nie odpuszczamy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wykonaliśmy wspólnie 20 przysiadów. Głos oddaję pani dyrektor.
Dziękuję bardzo za wykonanie zadania. Zespół Szkół Specjalnych nominuje do wykonania zadania pod hasłem 1 000 000 przysiadów bez podziałów. Uwaga, zacznę od najmłodszych. Publiczne Przedszkole numer 12, Trzecie Liceum imienia Władysława Broniewskiego oraz Radio Ostrowiec. Fajnej zabawy. <laughs>